Tadam! Bardzo dobre, ale chyba twoje lepsze. Najwięcej interesujących mnie knajp znajduje się właśnie w Gdyni. Hej, witajcie, z tej strony Maciej. Dzisiaj jemy w Gdyni, którą opanowała brzydka pogoda i deszcz. Do Gdyni przyjechaliśmy, bo byliśmy niedaleko, w Elblągu. Odkąd uruchomili tutaj dwupasmową drogę, to się jedzie bardzo szybko do Trójmiasta. Myśleliśmy też o odwiedzeniu Gdańska czy Sopotu, ale szczerze mówiąc Gdynia moim zdaniem jest najciekawsza pod względem kulinarnym. Najwięcej interesujących mnie knajp znajduje się właśnie w Gdyni, a poza tym mieszczą się one blisko siebie. Gdynia jest taka kompaktowa, w Gdańsku to jest wszystko rozwalone. Kontynuujemy też testowanie smartfona Nokia 8.1, także wszystkie zdjęcia, które widzicie w tym filmie, są właśnie zrobione tym smartfonem. Efekty naszych testów możecie sprawdzać też na moim Instagramie. Tutaj wam się wyświetla mój nick. Nie jestem takim oczywistym testerem smartfonów, nie prowadzę kanału o smartfonach ani o technologiach, ale mogę sprawdzić, jak ta Nokia 8.1 radzi sobie z robieniem zdjęć w restauracjach, a finał tych nieoczywistych testów plus minus za tydzień na tym kanale. Nagramy materiał z innego polskiego miasta i podsumujemy sobie, jak ten smartfon radzi sobie z robieniem zdjęć w restauracjach. Wizytę w Gdyni zaczęliśmy dość nietypowo, bo od kawy. Chcieliśmy iść do miejsca, które nazywa się Black and White Coffee, ale niestety było w nim za dużo ludzi, po prostu no, nie dało się wejść. Z tego, co się dowiedziałem, dzisiaj akurat mają ostatni dzień przed przerwą wiosenną, stąd pewnie ten taki duży ruch na miejscu. My sobie znaleźliśmy inną kawiarnię, którą w Gdyni już wielokrotnie odwiedzałem, czyli Tłok. Po tej szybkiej kawce idziemy coś zjeść. Obiecuję, że dzisiaj będziemy pokazywać poza Tłokiem same miejsca, w których nie byliśmy jeszcze. Także zaczynajmy! O, dobra. Taki kwaśna multiwitamina.
No kolor też ma
Z alkoholem.
jak multiwitamina.
Dobra. Zaszliśmy do takiego surfersko-hawajskiego miejsca, które nazywa się Honolulu Wise Food. I zamówiliśmy deskę krewetek. Jest tutaj bardzo fajna przestrzeń, taka kolorowa, dużo się dzieje. Czuć lato.
Mamy tutaj deskę krewetek, na takiej desce surfera. Już troszkę zjedliśmy po parę krewetek i parę innych rzeczy, bo oprócz grillowanych krewetek na dwóch szaszłykach łącznie było 14 sztuk bodajże. Są dwa sosy. To jest sos mango, taki bardziej klasyczny powiedziałbym, a to jest sos piracki, który jest świetny moim zdaniem. Nie wiem dokładnie, co się w nim znajduje. Jest taki mocno ziołowy, pyszny, chyba kolendra. No i mamy jeszcze pieczywko, mamy jeszcze tutaj chipsiki krewetkowe i sałatkę taką mocno odświeżającą, jest w niej dużo mięty. Granat, sałata, pomidor. Prosta rzecz, a cieszy. Bardzo fajna miejscóweczka z dobrym jedzeniem i z super klimatem. Myślę, że jeśli brakuje Wam lata w zimie, no to śmiało możecie uderzać do Honolulu, bo tam jest od razu inny klimat. Są drineczki, są dania różne, różniste. My akurat wzięliśmy sobie deskę krewetek i byliśmy z nich zadowoleni, ale są też i burgery, i pokebowle, i jakieś inne owoce morza. Honolulu Wise Food przy Starowiejskiej. Polecamy! Ekipa z Honolulu Wise Food poleciła nam znajdujący się na tej samej ulicy Andiamo a Roma, czyli miejsce z pizzą w stylu rzymskim, z pizzą na kawałki. Zamówiliśmy margaritę. Jak to wygląda? Chwila prawdy. Tadam!
Proszę próbować.
Dziękuję za pozwolenie. Dobra jest. Fajne jest to ciasto. Takie chrupiące, troszkę grubsze. Do tego naprawdę spoko sos pomidorowy, trochę bazylii i mozzarella pyszna. Jako przekąska super. 8 zł kosztuje tylko. Jedyny minus, tak jak każdej pizzy na kawałki, to jest to, że no jest ona odgrzewana. Czyli no pewnie czasem można załapać się na świeżą, ale ta akurat była odgrzewana, więc no na pewno świeża smakuje lepiej. Ale 8 zł to niedużo, a pizza naprawdę dobra. Jeszcze co do tej pizzy, to naprawdę muszę pochwalić ciasto, jest fantastyczne. Wydaje mi się, że chyba jednak warto wziąć jakąś inną kompozycję na kawałki, która oprócz mozzarelli ma coś jeszcze. Wtedy taka pizza może być chyba w tym przypadku akurat smaczniejsza, albo jakiś wariant 4 sery, albo z jakąś fajną wędliną. No to może być naprawdę bardzo dobre. Naprawdę świetna pizza, dokładnie taką zapamiętałem z Rzymu, także no chyba nie ma lepszej rekomendacji. Andiamo a Roma, ulica Starowiejska, Gdynia.
Polecam. Dwa takie kawałki pizzy i można najeść się jak na lunch, moim zdaniem. A w ogóle Gdynia to jest miasto świetnej pizzy. Mam wrażenie, że to jest miasto w Polsce, które ma największe zagęszczenie dobrych pizzerii na kilometr kwadratowy. Andiamo a Roma to jest kolejna dobra pizzeria. Wcześniej byłem m.in. w Czerwonym Piecu, w Mące i Kawie oraz w pizzerii Francesco, którą do tej pory uważam za najlepszą pizzę, jaką jadłem w Polsce. A co najśmieszniejsze, na liście ponoć dobrych pizzerii do odwiedzenia w Gdyni jest jeszcze kilka miejsc.
To głupio wygląda, jak tak patrzysz i lejesz. <laughs>
Siedzimy teraz sobie w kawiarni Kofeina, która znajduje się przy ulicy Świętego Abrahama, albo Abrahama. I siedzimy tutaj dość przypadkiem, bo zamierzaliśmy iść do knajpy, która nazywa się Neon, ale Neon jest czynny od 16, a kiedy do niego weszliśmy, było 15:30, także szybki dripik i idziemy jeść.
Mam bao z wędzonym tofu.
Wygląda pięknie.
I pachnie pięknie. Spróbujemy.
Ja mam tutaj bao ze stekiem, kimchi i sosem serowym. Wygląda super. Bardzo dobre, ale chyba twoje lepsze.
Tak?
Ten twój sos jest taki ciekawszy.
No.
Kurczak w pikantnym singapurskim sosie. Już jedno skrzydełko zjadłem. Tak to wygląda. Specyficzny smak na pewno nie dla każdego. Ja się jaram. Mają tutaj bardzo fajne napoje. Teraz piję Virgin Pina Colada w takim śmiesznym kubku. Props za drewnianą słomkę wielokrotnego użytku. Wcześniej piłem lemoniadkę i piwo imbirowe. Wszystko super. Mają też kartę drinków, ale niestety już za bardzo alkoholu nie mogę, bo później trzeba jechać samochodem. Pokaźna, długa. Myślę, że na pewno są smaczne. Ale to była pyszna wyżerka, naprawdę. Cieszę się, że tutaj przyszliśmy. Można w Neonie zjeść fantastyczne jedzenie. Jak sami osoby piszą w menu, to taki tapas bar z kuchnią azjatycką, także porcje są raczej mniejsze niż większe, takie idealne do dzielenia się. Na 2-3 osoby zamawiamy po kilka dań, dzielimy się między sobą, popijamy jakimiś drinami czy dobrymi napojami. Tutaj naprawdę napoje są świetne i miło spędzamy czas. Karta dań nie jest zbyt szeroka, także przychodząc z większą Ekipą to już naprawdę można zamówić wszystko, co się w niej znajduje. Od siebie polecę bao z tofu z fenomenalnym sosem na bazie wędzonego miso oraz skrzydełka kurczaka w singapurskim sosie, takim pomidorowym, z dodatkiem jakiejś suszonej ryby. Dwa naprawdę świetne dania, choć no na dobrą sprawę wszystko było smaczne, do żadnej z potraw nie da się przyczepić, no ale te dwie po prostu jakoś tak najmocniej zapamiętałem, najbardziej mi smakowały. Niemal wszystkie dania kosztują po kilkanaście złotych, także nie są to wygórowane kwoty. Oczywiście jednym daniem się nie najemy, ale biorąc pod uwagę to, jak ono smakuje, no to faktycznie nie są to duże kwoty. Najdroższe były chyba krewetki, no bo one już kosztowały powyżej 20 zł i w sumie te krewetki chyba najmniej polecam ze wszystkich zamówionych dań. Jakoś nie zrobiły na mnie większego wrażenia, ale to może dlatego, że wcześniej byliśmy w tym Honolulu i krewetek się już najedliśmy. Poza tym w Neonie jest sporo promocji. Dzisiaj na przykład, a w zasadzie od poniedziałku do piątku, od godziny 16 do 19, każde bao kosztuje 10 zł, co już jest w ogóle super ceną. Jedyny problem, jaki teraz powstał, jest taki, że najedliśmy się po brzegi i w sumie nie bardzo wiemy, czy uda nam się coś jeszcze dzisiaj zjeść. Ech. Skusiłem się jeszcze na sernik matcha w Umi Ramen. To nowe miejsce z ramenem w Gdyni. Według wielu najlepsze miejsce z ramenem w Gdyni. My już jednak nie mieliśmy <laughs> miejsca na ramen, wpadliśmy chociaż na ten sernik. Sernik taki mało sernikowy, szczerze mówiąc, na mleczku kokosowym, trochę przypominał pudding matcha bardziej, ale bardzo smaczny. Zwłaszcza jeśli lubi się matchę, no to polecam. Tutaj wzięliśmy jeszcze na wynos dla znajomych po kawałeczku. Po serniku w Gdyni pojechaliśmy jeszcze do Sopotu, do kuzynki Soni, u której spędziliśmy wieczór i nawet zamówiliśmy burgery z Surf Burgera.
Ja mam wegański, nie ugryzłam, a to jest Amerykaniusz.
A wygląda jak ugryziona. Amerykaniusz.
I to są frytki.
Niestety nie były one aż tak udane, jak sądziliśmy, że będą. Zamówiliśmy jakiegoś tam burgera miesiąca i zapomniano do niego dodać sosu, przez co był dość suchy, za to Sonia była zadowolona ze swojego wege burgerka. Następnego dnia w Sopocie troszkę już pochillowaliśmy, byliśmy w zasadzie tylko na lodach we Flaming & Co. Jesteśmy w Sopocie, w miejscu, które nazywa się Flaming. I jem lody, śmietanka i mango lassi. Bardzo dobre. Lody pyszne. Które były naprawdę smaczne, także jeśli szukacie jakichś dobrych, fajnych lodów w Sopocie, no to polecamy to miejsce. I tak to właśnie w tym Trójmieście było, głównie w Gdyni, troszkę w Sopocie. Piszcie w komentarzach, jakie inne miasta w Polsce powinniśmy odwiedzić. No a na dzisiaj to wszystko. Zostawcie subskrypcję pod tym filmem, za łapkę w górę też będę wdzięczny. Dzięki wielkie za dotarcie do tego momentu. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!
Will you say that again?